Biznesem, który chcę zaprezentować w ramach Tarnowskiego Junioru Biznesu, jest automat o nazwie Bakal Vit. Pomysł zrodził się z zamiłowania do sportu. Od kilku lat trenuję w klubie UKS Lider Tuchów, a także od zdrowego odżywiania. Uczęszczam do czwartej klasy w Zespole Szkół Ekonomiczno-Gastronomicznych, co pozwoliło mi zrealizować swój plan na biznes o nazwie Bakal Vit. Przebywając w szkole i na różnych obiektach sportowych, zauważyłam, że automaty proponują tylko niezdrową żywność typu batony, energetyki, słodzone napoje i stąd zrodził się pomysł, żeby przekształcić taką maszynę na maszynę oferującą zdrową żywność. Chcąc sprawdzić, czy mój biznes będzie realny, przeprowadziłam badanie rynku. Przeprowadziłam ankietę wśród uczniów naszej szkoły oraz mieszkańców, gdzie zapytałam, czy chcieliby taką maszynę oraz zapytałam o ich tryb życia oraz czy zdrowo się odżywiają. Z ankiety wynikło, że byliby zainteresowani taką maszyną i że nie mają pojęcia o tym, co jedzą. Moja maszyna Bakal Vit posiada w swoich zasobnikach zdrowe i nieprzetworzone składniki, takie jak bakalie, płatki owsiane, miód, orzechy czy kokos. Każdy użytkownik sam może sobie skomponować takie danie, wybierając różne przyciski. Na bazie różnych składników, takich jak bakalie, płatki owsiane, miód, orzechy czy kokos, można skomponować swój własny posiłek, który kosztowałby 4 zł. Ja dzisiaj moje śniadanie komponuję w maszynie Bakal Vit. Wybieram swoje ulubione składniki, takie jak orzechy, suszone jabłka, rodzynki. Przekładam kartę płatniczą, chwilę odczekuję i zabieram gotowy produkt. Moje posiłki przygotowane są w papierowych opakowaniach, które są neutralne dla środowiska. Jest to dla mnie też bardzo ważne. Moim celem jest zamienianie drożdżówki, który ma puste kalorie, na mój zestaw Bakal Vit, który zawiera błonnik, nienasycone kwasy tłuszczowe i dużo wartości odżywczych.
Mam nadzieję, że moja firma Bakal Vit przyczyni się do zmiany nawyków żywieniowych wśród mieszkańców Tarnowa. Działania promocyjne i marketingowe, które chcę wprowadzić, to prowadzenie social mediów, billboardy, reklama poprzez sport, wymiana barterowa, plakaty, prelekcje i rozmowy z uczniami oraz konkurs plastyczno-literacki. Swoją działalność chciałabym rozpocząć od umieszczenia mojej maszyny Bakal Vit w wszystkich tarnowskich szkołach, a później za pomocą franczyzy w całej Polsce.